Naprawdę. No nie patrz się tak na mnie.
No co, no po prostu jak najdłużej chcę na zapas sobie, wiesz, twoje oczy zapisać w pamięci.
Dobra, dobra.
Żeby później skopiować twoją twarz. Znam taką technologię.
Kopiujesz?
No. W ogóle wiesz, że ja potrafię robić świadome sny.
A jak?
Wiecie, że mieć świadome sny.
Jak?
No im dłużej teraz się na ciebie będę patrzył, tym łatwiej będzie mi w świadomym śnie sobie ciebie wyobrazić.
I będziesz miał sterować.
Tak.
A jaki planujesz sen?
Będę mógł robić... Jaki planuję sen z tobą?
No opowiedz, jaki planujesz sen ze mną.
Wiesz co? Chciałbym spędzić z tobą cały, cały dzień. Z pewnością byłby wyjątkowy. W świadomym śnie nie ma takiego czegoś jak czas.
Mhm.
Czyli teoretycznie mógłbym cię zabrać w jakieś miejsce, obojętnie jakie miejsce na ziemi, albo nawet poza ziemią.
O wow.
W sumie poza ziemią, bo jesteś nieziemska. <laughs>